Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj mamy wycieczkę, gdzie jedziemy, dowiecie się później, ale mieliśmy wyjechać godzinę temu. Mieliśmy wyjechać o dziesiątej, a jest teraz dwadzieścia minut po dziesiątej, więc sorry wujek.
Sorry, pomyliłaś się. O dziewiątej chciał jechać driver.
Hmm?
Przed dziewiątą.
Przed dziewiątą, jeszcze lepiej.
To ja miałam, ja miałam budzik nastawiony na siódmą trzydzieści.
To jest na, na dwie kobiety półtorej godziny to wcale nie jest dużo.
Wstałam o której?
To jest bardzo mało.
Wstałam z czterdzieści minut temu. Oni się za chwilę pokłócą i nigdzie nie pojedziemy, bo ja słyszę tam.
Warto i gotowe, bo inaczej pojechał swoją wycieczkę.
Zaczynają się wielkie jaja, tutaj jest jakiś parking i nie mamy drobnych, żeby zapłacić. Więc wracamy do domu, żartuję.
Nie ma. No ale, no ale
Można płacić kartą.
Nie wie.
dobrze, no ale spe specjalnie wczoraj.
Wow, to trzeba wyjąć, co? Łącznik miałeś?
Ty miałeś w portfelu.
Siedziałeś chyba na telefonie.
Miałeś.
Świeże powietrze, zobaczcie jakie piękne widoki.
Faktycznie, jak pachnie, o Jezu. Nie chcę na grzyby, faktycznie tylko wiaderka brakuje.
Nie idziemy na żadne grzyby.
Może po drodze coś znajdziemy.
Nie, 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 mm-mm, ja nie chcę.
Na sosik. Zamiast grilla będziemy, zamiast pieczarek będziemy grillować dzisiaj grzyby. Jak to Weronika powiedziała, pod grzybki.
Wracam do auta.
<laughs> Wracaj.
Wracam.
Ale wie, wiesz, Weronika, że...
Szybko się znudzisz. Internetu tu brak, musisz na górę wyjść.
Weronika, nie wiesz, nie, nie wiesz za bardzo, co cię czeka tutaj. Nigdy tu nie byłaś.
Hiking? Ja lubię hiking.
Wychodzimy tam na szczyt
Mam lęk wysokości.
i będziemy szli szczytami.
Wiecie co, już mi się to nie podoba. Przed nami byli jacyś Hiszpańczycy, no i się, się, jakaś school trip i kurde byli przed nami, jak jakaś... Wiecie co? Mi się już to nie podoba. Szliśmy i przed nami byli jacyś Hiszpańczycy, co nie?
Mogę powiedzieć tylko I love your Polish. Dziękuję za uwagę, do widzenia. Może pozwoli mi jeszcze się odezwać.
Właśnie Kuba, kurde, próbowałam to nagrać już z dziesięć razy, ona się mi wtrąca cały czas i nie da mi gadać, normalnie masakra.
See you!
No cicho bądź z tymi grzybami!
Ale gdzie je widzisz?
W lesie.
Jezus.
To gałęzie.
Ja próbuję wam historię opowiedzieć, a oni kurde mi ględzą tutaj o grzybach. No i była tutaj, był taki tutaj ditch, co nie? I oni chodzą na tej drodze jak święte krowy. Wiem, że kurde to jest school trip, ale w ogóle nie, miejsca nie było, żebyśmy przeszli, co nie?
School trip, wycieczka.
Tak, wycieczka szkolna.
Szkolna.
Wujek był przed nami.
Ditch, rów.
Ciocia Aga była.
Ciocia Aga była przede mną i ja jej mówię, hej no, poczekaj na mnie trochę, poczekaj. Kurde, jakaś dziewczyna, kurde, troszeczkę mnie popchnęła. Wpadłam, kurde, dupo wprost w ten rów. Kurde, dziewczyna się tak na mnie patrzy, daje mi rękę, pomaga mi się podnieść. Jezus Maria, ale wstyd, ale wstyd.
No to...
Jeszcze tam był taki chłopak i się tak ze mnie śmiał, ja takie, co się gapisz.
I ta cała wycieczka teraz idzie za nami, się z niej śmieje.
Nie śmiaj się, bo jednak się nawet nie widać.
A Weronika jak doszła do nas, takiego buraka miała jak ta bluza.
A ona nawet, ja jej...
<laughs> Na twarzy.
Ja jej mówię, że sorry, sorry, a ona sorry, sorry. Ja kurde patrzę się na ciocię Agę, a ona kurde nawet nie zauważyła, że ja spadłam. A ja wołam, ciociu, czekaj na mnie, ciociu, czekaj na mnie.
Co ty ja ci miałam pogotowie wzywać, na ratunek biec?
A to bo i jeszcze kurde skręciłam sobie kostkę trochę i mnie teraz boli.
Wzięła te koślawe buty.
Ty jesteś koszlała. O mój Boże. Oni je zostawili. Ja sobie tu sama radzę. Ja tu zemdleję. Nie czuję swoich nóg. A ja później jeszcze miałam zaplanowane, że do siłowni pojadę. O mój Boże. Nie. Nie dociągam. Bo poczekajcie na mnie. Patrzcie. Trąba powietrzna. Wow. Ale super, mega. Patrzcie, jakie widoki. To jest, ja, po, ja powiedziałam już, że nagrywam, ale szczerze tylko chcę sobie nie chodzić na chwilę, bo jestem zmęczona. I to bardzo. Więc dowiedziałam się, co to są kłody. I nie będę kłamać. Sram, bo się boję. Bo ja... Eminem śpiewa. Idziemy do koncertu.
Tam na samą górę i, i będziemy...
Chciałam oznajmić, że zrobiłam sobie tutaj zajebistego birila. Jest piękny, więc z tego się bardzo cieszę.
Wiesz, gdzie będziemy zawracać? Tam, gdzie są te wysypane te piaski.
Wiesz co?
Tam na samym końcu.
Ciocia Aga cały czas, nie przy krawężniku, Wera, nie przy krawężniku, a ty mi mówisz, że ja tam będę schodzić.
Tu nie ma krawężników. Nie przy krawędzi.
Jezus Maria Święta, kochana, piękna. Jesteśmy prawie na samej górze. No, pra, pra, praktycznie jesteśmy na samej górze.
Nie jeszcze. A jeszcze nie.
Takie są widoki. I mamy lunch break.
No.
Boże święta, kochana.
<laughs> Ciocia ma już drugi lunch break.
Ciocia zjadła moją kanapkę.
Szkoda, że ja McDonalda.
Fajniej by tutaj było, jakby była ładniejsza pogoda.
A jaką masz?
Ale nie, taka ze słońcem i tym. Boże.
Chodź.
Już płaczę. Gorszy niż ślub z nim. Już niedługo koniec, na luzie.
Teraz jesteśmy na jakichś, kurde, dziwnych kamykach i wiecie co?
Zabraliśmy Kubańczyka, Tripsa, nawet nie wiedzą, że w Glantolog byli.
Wolę to niż... Nie, wolę łodygi od tego. To są normalnie jak jakieś schody wielkie. I nie będę kłamać, nawet nie widzę, co ja nagrywam, bo tak kurde... Jezus Maria, święta, jak ja mam tam przejść? Boże! Jak ja tutaj nogę skręcę, to nie moja wina. To ich, bo mnie tu zabrali. Zgadujemy w komentarzach, on jest spocony, czy jego koszulka jest dwukolorowa? Jak myślicie? <laughs> Ja też jestem spocona, jakbym podniosła pachy, to normalnie...
To lepiej nie podnoś, bo się przewrócimy. Ja jestem spocony od plecaka, bo mam cały czas plecak wasz.
Ja jestem spocona od chodzenia. Patrzcie, co oni zrobią, oblał ją wodą. Daj jeszcze raz.
<laughs>
Dawaj, do, do filmu, do filmu.
Obrał mnie ptak chyba.
<laughs> Jak przestanę nagrywać, ale dostaniesz O P R-a. O Jezus Maria. Dzięki Bogu, że to nie byłam ja. Byłam. O Boże, o Boże, to nie jest mucha.
A tu też coś siedzi.
Jak mówiłam wcześniej, zanim mnie zaatakował jakiś robak, byłam tam. Teraz jestem tu. W ogóle tu jest taki prawdziwy górski strumyk.
A idziemy, a idziemy, idziemy tam, tam za to jezioro.
Boże święty. Wszyscy się ze mnie, taki ten pan kurde w niebieskiej e, tej się ze mnie śmiał.
Ty, ale tu fajne miejsce na piknik taki.
No.
No byśmy wszystko zjedli.
To jest hardcore. Normalnie musieliśmy przejść. A, Boże.
Przez jakiś kamyk na krawędzi. To było przerażające. Prawie wpadłam do wody.
Uważaj teraz.
Jezus, nie, ja, ja wyłączam aparat, bo ja się tutaj... Albo nie, wiecie co? Entertainment będę nagrywać. Udało mi się, niestety nie mogłam nagrać, bo bym się wypieprzyła. Ale udało mi się. Zrobiłam tak, że się ślizgnęłam z tego kamienia. kamienia. A teraz górki na pazurki.
Myślałem, że to już będzie taka piaskowa droga i ona jest dużo niżej. I po kamerdolcach trzeba chodzić.
Właśnie. Kamerdolce dają dobre ene- dobrą energię.
No, ale nie tak.
Wszystkie. Byliśmy w Kinsili, ale tam nie nagrywałam, ale pokażę wam w domu. Kupiliśmy przepyszne truskaweczki. Teraz jesteśmy w Tesco, bo dzisiaj będzie grill. I kupujemy kukurydzę, oczywiście. Coś jeszcze, czy tylko kukurydzę?